Opis nocy paschalnej w Księdze Mądrości jest niezwykły. Pokazuje przejście z ciemności, w której słowo z nieba spada na tę ziemię po to, żeby najpierw wprowadzić śmierć, to znaczy wprowadzić ludzi w stan oczyszczenia i po to, by wyprowadzić tych ludzi ku wolności. Całe stworzenie uległo przemianie, tak mówi Księga Mądrości. Myślę, że w naszym życiu bardzo jest podobnie. W momencie, kiedy przechodzimy z ciemności grzechu, kiedy w mrok naszego serca wpada słowo i jak miecz rozcina naszą rzeczywistość, to wtedy mamy uczucie, że umieramy, ale po to, żeby zmartwychwstać. Taka jest istota nocy paschalnej, taka jest istota naszej nocy przejścia z ciemności, z grzechu, z lęku, z obaw do życia.